Dzień dobry, witam Was dwudziestego marca. Jutro pierwszy dzień wiosny. W końcu żeśmy się doczekali. Mam nadzieję, że każdy zdrowy rusza do prac ogrodowych. Kaktusy w ogrodzie zimowym zaczynają się wybudzać. Mają już ładne, delikatne pączki lub kwiaty, albo widać już zalążki kwiatów. Ja Was zapraszam na ogród, co nieco się rozwinęło od wczoraj. U mnie już przycinanie krzewów doniczkowych. Lantana przycięta, zaczyna pięknie puszczać, wybudza się, ona kwitnie na nowych pędach. I już tutaj zobaczcie, widać zalążki kwiatów. Tego nie obcinałam, bo mówię, że szkoda, bo za dwa tygodnie już może zakwitnie. Ona jeszcze na ogród nie ląduje, bo jeszcze za wcześnie, żebym tak wnosiła z czterdzieści donic na zewnątrz i wnosiła z powrotem. Ale lantanka już jest sporo podlewana z nawozem, no i jak widać zaczyna zawiązywać już pączki kwiatowe. Będzie stała na pełnym słońcu i powiem Wam, że to jest pijak. Bardzo lubi dużo wody. A tutaj małpie drzewo. Zawsze mylę jej nazwę, aurekaria chilijska. Chyba tak. W listopadzie w tym roku będzie miała cztery lata, kiedy zaczęło nasionko kiełkować. Metoda kiełkowania to będzie, jest na moich filmach. Jeżeli będziecie chcieli, podam Wam link. A tak już fajnie podrosła. Ładna, gruba, nic nie przymarzło, ponieważ zimowała w ogrodzie zimowym. Również hartuje już sobie, również z nasionka. Piękne fortunei. I też już zaczyna wybudzać właśnie liście, zaczęły być podlewane. No i oczywiście co nieco od wczoraj się rozwinęło na ogrodzie, więc idziemy. Dopiero taka malutka kruszynka, ale słońce zaczęło się chować za drzewa. No i się zamknęło. Jest to zawilec grecki. Zamknął się. On pomalutku zaczyna się dopiero wyłaniać i gdzieniegdzie już zaczyna pomału rozkwitać, ale jeszcze dopiero w fazie budzimy się. No i w końcu mam pier- pierwsze żonkile. Pojawiły się te większe. W tym roku strajkują. W tamtym roku piękna kępa duża z dużymi, dużą ilością kwiatów, a w tym roku tylko dwa. Teren wykorzystany, rosną pod borówką amerykańską. Inne nie strajkują i zobaczcie, jak zaczęły pączkować. One też potrafią odpoczywać. W jednym roku kwitną, w drugim nie, ale te jeszcze poczekam, aż się rozwiną. To są odmiana pełna.
Miłek amurski przekwita. Tutaj mamy jego nasienniki. Teraz będzie zdobił tylko z liści. Zobaczcie, jakie zielone, drobne nasionka. One muszą się same zacząć otwierać, ale one będą schowane w tych pięknych liściach. Zobaczcie, jak piwonia koperkowa. Ale ja podeszłam tutaj obok, bo zaczyna wybudzać się kolejna roślina cebulowa, a jest to śnieżnik. Tutaj nasiona mamy z szafirka. I powiem Wam, nie wiem od czego to zależy. Na bardziej słonecznej rabacie ten śnieżnik jeszcze się nie wybudził z ziemi. A tu, gdzie ma więcej cienia, już kwitnie. Pomalutku, zobaczcie się, gramolą. No i tutaj młode pokolenie, czyli się powysiewał. Tam również widać, że to są śnieżniki, niektóre takie dużo grubsze, albo cebulice. To są bardzo podobne siewki, jedynie można rozróżnić z krokusów, bo jak już wspominałam, zobaczcie, krokusy mają białe paseczki. Pojawiają się coraz bardziej piękniejsze kępy fiołków, są to fiołki te pachnące. One rozrastają się przez rozłogi, możemy obsadzać na przykład korzenie róż, takich roślin, które korzenie są wrażliwe, a przy okazji pięknie będą kwitły. Tu na te mocniejsze przymrozki, teraz co mieliśmy minus dziewięć wczoraj, przedwczoraj minus dziesięć, nakrywałam sobie serduszka. Serduszka okazałe, nie wspaniałe, bo wspaniałe są mniej wrażliwe, ale okazałe. Tutaj mamy kolor czerwony, musimy odkopać. Jak widać, nic nie uszkodzone. Liście może nie są aż tak wrażliwe, ale one idą już razem z zalążkami pączków. Jeżeli one już mają takie, są dosyć spore, a zapowiadają przymrozki, warto serduszka zabezpieczyć. Jeżeli Wam nie wychodzą, nie grzebcie. Ich korzenie są takie, jakby miały zaraz się rozwalić, takie spróchniałe. No i też nie lubią większe okazy przesadzania. U mnie w rodzinie moja mama, pozdrawiam mamuś, mówiła na nie kawalerskie serca. Na razie je nakryję. Niech siedzą w ciepłym. Idą pomału święta, a więc barwinek już zaczyna zdobić na rabatach. Barwinki lubią cięcie przed, jak zanim zaczną kwitnąć. Ich pędy jak są długie, one się łapią w ziemi, no i powstaje kolejna sadzonka. Ale on nie kwitnie na, tak obficie na długich pędach, tylko przeważnie w tym miejscu, gdzie sadzonka dotyka ziemi i ma własne korzenie.
Jeśli chodzi o większe barwinki, czyli ten major z tymi dużymi kwiatami, warto te wszystkie pędy pościnać. Ja jeszcze tutaj nie dotarłam, ale będę ścinała. Jeżeli macie nadmiar, nie zostawiajcie tych długich pędów, bo te długie pędy potrafią mieć metr długości. No i tak właśnie barwinek wędruje. Lepiej, żeby nie dotykał, chyba że chcecie, żeby wam się rozrósł, to tych pędów nie usuwajcie. Tutaj na tej rabatce między liliowcami i wieczornikiem damskim również mam barwinka. Już mu pościnałam pędy, bo się po prostu rozpanoszył. On jest dosłownie wszędzie. No i zobaczcie, jak pościnałam te długie pędy. O, widzicie? Tego nie ścięłam. Zobaczcie, jak on puszcza pędy, od razu się ukorzenia. Od razu się ukorzenia. Ale jak ścięłam właśnie te długie pędy, przepięknie od razu idą już nowe pędy i one będą, o, już nawet zaczynają pączkować. To jest właśnie ten major z bardzo dużym kwiatem w porównaniu do zwykłych barwinków. Jeżeli macie drzewo judaszowiec, no to żeście na pewno o nim poczytali, że kwitnie na korze. A na przykład nie mieliście jeszcze kwiatów, a chcecie, żeby miał kwiaty. Chcecie, każdy chce. Ale jak sprawdzić, czy on będzie nam kwit? On już, kochani, zobaczcie, zaczyna łapać pączki kwiatowe. Tu jest zalążek pączka. One zaczynają puchnąć, to znaczy, że zakwitną. Jeżeli nie ma takich zgrubień, no to kwiatów niestety nie będzie. Ale nie nabierajcie się, że na reklamach Wam pokazują, że pień judaszowca jest cały w kwiatach. Zobaczcie na judaszowce. Ani jednego kwiatka na pniu. Fotomontaż na tych filmach, ale za to korona jak zakwitnie wygląda przepięknie. Judaszowce można ciąć po przekwitnięciu i je formować. Dziękuję Wam serdecznie za spacer i polecam kupywać krokusy na przecenach, żonkile i sadzić, nawet jak już przekwitły. Wtykać gdzie popadnie. Dobra, papa, ja idę sobie coś jeszcze tam porobię, bo już po siedemnastej. Cześć!